No cześć. Interkas uratował sytuację. Kupiłem takie oto uszczelniacze tych wtryskiwaczy. Tutaj sobie numer możecie odpisać, zapamiętać. Bo wiadomo, że Patrol ma to samo. Tak to wygląda. Tak to wygląda w głowicy. Do tego wleci nowy filtr paliwa po tej naszej bałkańskiej podróży. Zobaczymy, co będzie tam na dole w podstojniku. Będzie syf, czy nie? Jak myślicie? Dobierzemy się za robotę. Odkręcamy zasilanie wtryskiwacza. No, z wynikających problemów, że rurka przeszkadza, wyciągnąć jakoś wyciągłem, ale wsadzić trzeba byłoby to troszkę pomiąć, żeby nie dopuścić, bo to musi idealnie przylegać wtryskiwacza. Ściągamy ten króciec E G R-a. Tam daliśmy sobie klucz przegubowy w tym miejscu. No i tu już połączenie, tu po grzechotka, tu już popuściłem i odkręcamy. No. Dolną śrubę przy tym króćcu odkręcam kluczem płaskim czternastką. Delikatnie mnie poniosło i wymontowałem kolektor. Ale patrzcie się, jaki tam syf był. W głowicy nie ma jak czyścić zbytnio, no bo to się nie wszystko połknie, ale zaraz zobaczycie, jak wyczyszczony jest kolektor. I tak wygląda kolektor. Troszkę niedomyty, no ale chuj tam. Trzeba składać. W piątek czy w sobotę trzeba gdzieś jechać. O. I to wszystko przez tego chujowego E G R-a. Taki syf. Tu myłem w ropie. Później mm, tym ropownicą z wodą i dimerem. I jakoś to tam popuszczało. No i pamiętajcie, kolektora ssącego nie smarujemy silikonem. Ale pamiętajcie, a jak <clears throat> nie macie uszczelki, no to, to też nie smarujcie. Będziemy kochane dzieci zaślepiać E G R-a. Ale jak wyciąć blaszkę bez wymontowania E G R-a, bo mi się go nie chce wymontować. To pośmarujemy go śmarem. Patrzcie się, dzieci kochane. Patrzcie się, dzieci. O, śmarem już pośmarowany. Ładnie, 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 ładnie.
Bierzemy kartkę papieru. Kurwa, gdzie to telefon wam dam, żebyście widzieli. O, bierzemy kartkę papieru. Najlepiej papier, papier biały. Przykładacie. Objeżdżacie paluszkami pięknie, ładnie tutaj. No. I mamy odbite, teraz wycinamy i takie samo wycinamy w blaszce. Albo można było tak zrobić, widzicie, że brudnymi paluszkami też nam wyszedł, powiedzmy, obrys tego. Pozdrawiam. No, jak nam fajnie to teraz siedzi. Tu uszczelniaczy. Zastanawiałem się, czy silikonem jeszcze to nie objechać, ale chyba. A nie ma takiej potrzeby. Ja, że chuj będę jeszcze raz ściągać. No, z półtorówki blaszki zrobiliśmy zaślepkę. Posmarujemy silikonem i składamy. Silniczek poskładany. Można się cieszyć tym pięknym dźwiękiem japońskiej technologii.